O co chodzi z kredytem we frankach? Proszę Państwa, frankowicze pozywają banki nie dlatego, że kurs franka wzrósł, przynajmniej nie jest to podstawową przesłanką, ale dlatego, że banki stosowały nieuczciwe zapisy umowne w swoich umowach przedkładanych kredytobiorcom do podpisu, de facto często narzucając jako najkorzystniejsze rozwiązanie dostępne na rynku i zbawienie na wszelkie potrzeby kredytobiorców. Proszę Państwa, sam wzrost kursu franka nie doprowadziłby tylko sam w sobie do tego, że teraz praktycznie każda umowa, bo dziewięćdziesiąt dziewięć procent umów frankowych aktualnie jest podważanych przez sądy w Polsce. E, takie kwestie jak zmiana kursu franka oczywiście mają znaczenie, ale nie mają znaczenia kluczowego. Kluczem są nieuczciwe zapisy umowne. Takie zapisy, które wskazują, że to bank jednostronnie decydował o wysokości kursu, którym posługiwał się w relacji z kredytobiorcą, sam ustalał bank ten kurs, a zatem narzucał kredytobiorcy de facto ile ma spłacać, a nie wynikało to wprost z umowy, lecz z arbitralnej decyzji banku, tabel kursowych ustalanych pozaumownie, bo nie było w umowie odniesienia do tego, w jaki sposób te tabele kursowe są kształtowane. Co więcej, bank stosował przy wypłacie kredytu kurs kupna po to, żeby zaniżyć liczbę wypłaconych kredytobiorcom złotówek, a jednocześnie zawyżyć wysokość zadłużenia podanego we franku szwajcarskim, czy również innej walucie obcej. Natomiast przy spłacie kredytu kredytobiorca przez cały czas spłacał tenże kredyt po kursie sprzedaży, który jest wyższy i dzięki temu bank zarabiał comiesięcznie na różnicach kursowych, dokładnie tak samo jak kanton. Na to nie było również wprost powiedziane, że taki mechanizm ma miejsce. Co więcej, konstrukcje umowy, które zostały przedkład-, które były zawierane z kredytobiorcami, zostały im proponowane, zakładają taki scenariusz, że kredytobiorca, który otrzymał wprost w umowie napisane, że zaciąga kredyt na przykład przy kredycie indeksowany na dwieście tysięcy, mogło dojść do takiej sytuacji, że otrzymał te dwieście tysięcy, ale po jakimś czasie, po kilku latach okazało się, że ma więcej do spłaty. Mimo że dokonuje spłat regularnie, to to zadłużenie zamiast spadać mogło rosnąć. Te elementy umowy, które doprowadzały do takiego, do takiej sytuacji, do takiej bardzo nieuczciwej sytuacji, w połączeniu z obowiązkiem informacyjnym, którego bank zaniechał, no bo generalnie nie informował o tak istotnych kwestiach w szczegółach, prawda, jak ryzyko kursowe, jak właśnie konieczność, konieczność czasami oddania większej kwoty niż się pożyczyło, prawda, czy um, o tym, w jaki sposób kształtuje kurs franka w swoich tabelach, że posługuje się dwoma rodzajami kursów, takie rzeczy nie były wskazywane. Te rzeczy przesądzają co do zasady, bo są też inne klauzule, które powodują nieważność tych umów, te rzeczy przesądzają o tym, że te umowy są nieuczciwe. Tak więc e, chodzi też o to w tych frankach szwajcarskich, że umowy są nieuczciwe, a nie o to, że kurs franka wzrósł. Sprawy frankowe mogą być więc aktualnie z powodzeniem prowadzone i wygrywane właśnie dlatego, że banki stosowały nieuczciwe zapisy w swoich umowach.